Ponieważ zawody sportowe są okazją do tego, żeby pokazać przede wszystkim mieszkańcom naszego miasta, że coś w tym mieście się dzieje i w ten sposób podnosimy jego prestiż i kończymy z narzekaniem, że nic w naszym mieście się nie dzieje, że w zasadzie to jest wymarłe miasto, że no i uważam, że oczywiście taka impreza również podnosi rangę naszego miasta.
Dawaj, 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 dawaj,
Kamil Zawada. Liczyliśmy na większe zainteresowanie, ale w Polsce teraz i w Polsce Północnej, i zresztą w całym naszym kraju są trzy duże imprezy naprawdę rangi Mistrzostw Polski, które no, skupiły tam, przyciągnęły większą liczbę zawodników. U nas w turnieju startuje około 50 zawodników i dwie zawodniczki.
Stop! Stop, czas!
Slajdem ją przytrzyma.
Nie cofaj się! Stop, czas! Stop! 2 punkty.
Oddaj, oddaj.
Wyżej. Stop! Bez punktu.
Jeżeli chodzi o sam kickboxing, no rzeczywiście kobiet procentowo na pewno mniej trenuje niż mężczyzn, czy dziewcząt niż chłopców, prawda, bo od tego wieku trzeba zacząć już tam od wieku tam 12, 10-12 lat. No ale jest dosyć duża konkurencja, jeżeli chodzi o sporty walki, może niekoniecznie te, które potem są, w których rozgrywane są zawody sportowe, ale na przykład samobrony różne, także one przyciągają bardziej dziewczyny.
Padający, padający, padający.
Stop!
Łap środek, łap środek.
Stop! Stop! 2 punkty. Na miejsca.
I przez przewagę techniczną, czyli 10 punktów przewagi, wygrywa Żaneta Cieślak. Dziękujemy zawodniczkom, że pokazały inną troszkę dyscyplinę, semikontakt. Jak widzieliście Państwo, była to walka przerywana po każdym celnym trafieniu, gdzie dwóch sędziów musiało widzieć to samo. To prawda, jest to bardzo ciężkie, żeby naraz zobaczyli to samo, ale widzieli.